Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału, moi drodzy. Tak na szybko, ponieważ dzisiaj e, troszkę się spóźniłem z informacjami i przepraszam was, e, jest teraz, no, niedługo będzie dwudziesta druga. E, nie mogłem nagrać niestety tego materiału wcześniej, bardzo, bardzo przepraszam i wrzucam wam to następnego dnia, ale miała miejsce duża fala banów i jak macie stronkę Konwar chyba, gdzie macie pokazane mniej więcej na wykresie, ile banów było, czy tam vac banów, game banów danego dnia. Nie mają niestety wszystkich jakby tych banów dostępnych, nie mają jakby całej tej bazy banów, ponieważ część, jak nie większość banów nie jest publiczna. Ponieważ bany zostały nałożone, widnieje wtedy tutaj zamiast ekwipunku wyposażenia, widnieje coś takiego jak, global, jak globalny cooldown i mm, sprawdzone jakby przez Overwatch czy coś tego typu. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Tutaj sobie przy-, przygotowałem kilka jakby takich, e, fajnych, ciekawych, e, czy to postów, czy, e, shotów. Jak to mniej więcej wyglądało. Tutaj akurat Ban Encounter, weźmy na, nawet bez głosu, jest tak, że będę patrzył, czy czasami kamerka nie zasłania, więc żebyście wiedzieli, o co chodzi. To jest akurat jakiś, e, ros-, rosyjski, nie? Zobaczcie, jest tutaj jakiś serwer, wszystko zblurowane. I co się dzieje? Wszyscy po kolei dostają bana. W ciągu, e, dwóch, trzech sekund bana dostało czterech cheaterów. Przy kolejnych, e, kolej-, dwóch, trzech sekundach, e, dostał kolejny cheater. Zobaczcie. Całe, całe lobby wypierdzieliło. Wszyscy podostawali, e, bana. Czyli mamy tutaj pierwszą rzecz. Druga rzecz jest taka, że, e, tamten update, gdzie wprowadzili właśnie tego, e, Overwatcha, zresztą zaraz wam to, e, pokażę, ponieważ w tym update'cie z pierwszego maja nie, nie, nie było tak naprawdę jakby nic, e, ciekawego odnośnie tego waka i tak dalej. Tutaj również nic nie było, ale tutaj dodano, e, dodano system nadzoru, czyli system Overwatchu, by umożliwić ocenę powtórek przez zaufanych partnerów. Tych zaufanych partnerów jeszcze nie ma na, to, na ten moment, kiedy, moi drodzy, ja to nagrywam, więc ani ty, ani ty, ani tam koleżanka, kolega, Izak, Pago, nikt nie ma dostępu do Overwatcha, ale widać, że ten Overwatch już jest jakby w, wgrany, można powiedzieć, do, do systemu, do, do C S A dwa.
Więc yy, C S stats kropka G G stronka dała y, wgląd na to, ile kont mniej więcej zostało zbanowanych danego dnia. No oni mają chyba bazę y, danych y, kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu milionów y, kont. Gdzie to są pewnie jakieś tam, wiecie, jakieś multikonta, smurfy i tak dalej, czy tam jakieś y, rzeczy, do, znaczy, czy jakieś tam inne konta cheaterów. No, na pewno każdy cheater ma więcej niż jedno konto. Więc oni tutaj dali taki wykresik, żeby pokazać, że faktycznie no, te bany są. No game bany spadają od, od walić game bany, chodzi o waki. Żeby waki tutaj były. No i V A C bans are increasing, they have over właśnie trzydzieści jeden milionów y, użytkowników y, w ich y, bazie danych. Tak jak właśnie mówiłem, bo nawet nie, nie zwróciłem na to uwagi. Więc z każdym dniem tych banów, waków jest coraz więcej. No i Aquarius mówi, że nie jest jakimś tam, wiecie, super gamerem, ale jeśli chodzi o ostatnie fale banów, no to nagle wskoczył do y, top tysiąc. Skoczył do top, do top tysiąc. Już wiecie, y, część tych y, graczy z y, topki, no tylko właśnie wiadomo, to akurat ma zaznaczone, zaznaczoną Europę. Ale większość akurat dostała bana i zniknęła z całego tego rankingu. Jakby spojrzeć, mamy teraz premiery. Jestem na świecie, nie? Jest świat. Tutaj wte- miałem wtedy bardzo dużo złotych, nie? Okazuje się, że teraz część poznikała. Top tysiąc mieszczą się teraz gracze, którzy mają dwadzieścia dwa tysiące. Wśród znajomych, znajomych zobaczcie, że Desert, no reszta myślę, że też trochę by pograła, dałaby radę. Ale wcześniej nie było tego w ogóle, nie było możliwości. Al, czy tam A I, czterdzieści dwie gierki, sto procent win ratio. Może jakiś fart. Chociaż zobacz, no ciekawe, no na pewno ten wygląda legitnie po takiej ilości meczów. Tak samo ten, no dwieście szesnaście gierek, siedemdziesiąt cztery, no niecałe i pół procenta wygranych meczów. No teraz zmieniło się to diametralnie, teraz jest jeden po prostu złoty rating, reszta to są jakie wiecie, jakieś tam inne, e, inni gracze. Część mówiliście, że jak powiedzmy, jak jest świat, to na przykład od, no te, od drugiego miejsca do ósmego nie ma w ogóle. Zgaduję, że oni dostali bana i wtedy mm, będzie jakby odświeżona, odświeżony ten e, ranking, więc wtedy ten, który ma na przykład, no nie wiem, ten Discord mod, no ma miejsce dziewięć dziewięć cztery, skoczy powiedzmy na jakieś tam inne, na jakieś inne miejsce. No bo wi- wiadomo, że tutaj akurat mamy pięćdziesiąt, tak dobrze widzę, pięćdziesiąt pięć osób, a wiadomo, że tutaj od y, pierwszego miejsca do tego, no pięćdziesięciu tutaj akurat pięciu w ogóle nie ma, więc to pewnie będzie jakoś odświeżane, albo możliwe, że będzie to zamknięte jakby w pierwszym sezonie, zostanie to tak, jak jest teraz i potem będzie kole- e, sezon drugi, a sezon drugi zgaduję, że będzie wtedy, kiedy ten Overwatch i tak dalej, wszystko zostanie jakby um, unormowane, śmiecie dostaną bana, no i wtedy będą mogli w miarę bezpiecznie otworzyć sezon drugi. Więc yy, no Aquarius tutaj gratki za to, że cheaterzy dostali bana i on wszedł sobie do, do top tysiąc. Dobra, weźmy, tutaj mamy kolejne. O, patrzcie, screeny poleciały. Ludzie dos- dostają bana.
What the fuck?
O, no what the fuck. No jest zero zero, nie?
Oh, I'm about to get banned as well.
I najlepsze, że ci gracze, którzy są tutaj, czekajcie, nie wiem, o właśnie. Ci gracze, którzy dostali bana, dostają coś takiego jak właśnie ten e, Global Cooldown, nie? Jest ten e, Global Cooldown i coś takiego jak e, Majorly Disruptive. Tak jakbyśmy chcieli sobie przetłumaczyć Majorly Disruptive, czyli jakby w głównej mierze e, zakłócający, czy tam w większości zakłócający, w większości jakby, no, że coś nie gra z tym kontem, z tym graczem, tak? Z posiadaczem tego, tego konta. A i przepraszam, inventory i tak dalej, wszystko jest, tylko no, dodatkowa informacja się pojawia właśnie o tym e, globalnym cooldownie. I ci, którzy właśnie dostali e, tego e, bana, Convicted by Overwatch, nie ma żadnej informacji na profilu Steam, czy dostali bana. Więc to są tak jakby ciche bany. Więc deweloperzy ci cheaterów nie mają tak naprawdę feedbacku, kiedy dostali bana na Steamie i tak dalej. Oprócz tego, że no, użytkownik danego cheata pewnie tam napisze albo wy wyśle screeny, że no ty słuchaj, co to za cheat jakiś płatny, jak dostałem, jak dostałem bana, nie? Oj, to jest, to jest właśnie to. This is gold. Look at their, their forum. To jest właśnie chyba forum N L, nie wiem, czy to jest Never Lost, czy, czy coś. I patrzcie, hey, hey guys, reply if you are a victim. Czyli odpiszcie, dajcie znać, jeśli jesteście ofiarą. Cheaterzy uznają siebie za ofiary fali banów. Cheater, ofiara. Przepraszam, ale, ale to się kurwa nie łączy. To się, to się nie łączy. Jak cheater może płakać, że jest, że jest ofiarą fali banów? No, no po prostu to idzie się zesrać ze śmiechu. Tutaj V A C minus jedenaście kont. I will pray for you, my brothers. No oczywiście, wszystkie konta zbanowane. Też dostałem bana, Chopper.
Jestem ofiarą, <laughs> jestem ofiarą. Tak samo tutaj. Yy, I tutaj właśnie, że wszyscy, którzy dostali, którzy tam dołączyli po dziewiętnastym roku i tak dalej, bla bla bla, yy, Massive Banwave, bla bla bla, no zajebiście, jedno konto na sześć. O tutaj, że jeśli daliście injecta między dwudziestym dziewiątym a trzydziestym, to dostaliście bana, ja tam mam konto, które injektowałem trzynastego kwietnia i bana nie ma, co ty pierdzielisz? Yy, tutaj tego, że on injektował dwudziestego dziewiątego i trzydziestego, no jego konto jest spoko, nie dostałem bana i tak dalej. Tutaj trzy, trzy na trzy yy, dostali Overwatcha. What to say, good, good job i zobaczcie tutaj, może, może re, re, refundzik? Może refundzik? No opłaciłem cheata, dostałem bana. Re, refundzik? No to, to jest naprawdę, to jest y, złoto. Eee, więc właśnie o tym, od, y, o N L-u y, też ludzie pisali, ale też chyba jakieś, y, jak coś tam z, z Rapidem. To jest chyba właśnie to, to samo, co wcześniej żeśmy oglądali, że goście właśnie, o. I dostali akurat, to jest to konto, no i tam akurat nie było w ogóle żadnej, żadnej informacji kompletnie. I tutaj Reddit jest cały zawalony, Total Hacker Death i tak dalej. It's crazy, clo close cheaters, Big Overwatch Banwave. I no mówię wam, że to jest... Oj, to jest właśnie to co... A, no spread i rapid fire y, banwave happening right now. Y, dzięki Bogu, it's not appearing into profile właśnie, czyli to się nie pojawia na profilach. No i ktoś tam pisał, nie wiem, użytkownik, który wys-, wys-, wystosował, wystosował tę wiadomość, twierdzi, że jest pewny, całkiem pewny, że to się wkrótce zmieni, że ci, którzy dostali bana, którzy nie mają w ogóle niczego, żadnej informacji na profilu Steam, że prędzej czy później będzie informacja, że dostali, e, moi drodzy, bana. O, never seen that message before. Player left the game, Valve anti-cheat challenge timeout. Please ensure that you are not using any programs that may interfere with V A C and confirm that Steam is correctly installed. Szczerze, pierwszy raz widzę też ten, to powiadomienie. Pierwszy raz widzę to powiadomienie. I to są ten konwers. Możliwe, że to odświeżymy sobie, bo troszkę mm, już parę godzin miałem to przygotowane, tylko nie miałem po prostu jakby czasu, żeby do tego usiąść. I zobaczcie, że w, tak jakby pik był dwudziestego siódmego kwietnia, było tych V A C banów dwieście siedemnaście, potem sto dziewięćdziesiąt pięć, dwudziestego ósmego, potem dziewięćdziesiąt. No i dzisiaj jak patrzyłem, właśnie no, nic, no nic się nie zmieniło, bo były cztery bany. Tylko że e, to są jakby śledzone V A C i game bany. Z tym, że Banned at, at least once. Dobra, okej, no nieważne. Tylko że czytałem gdzieś, czy oglądałem jakiegoś shota, że ta strona, ten convars kropka com, nie ma jakby, nie przedstawia rzeczywistej ilości banów. No to, że tutaj jest napisane, podane, że no dzisiaj pierwszego maja, do północy jeszcze trochę czasu zostało, że poszło cztery vac bany, a w rzeczywistości jest tego o wiele więcej. Oni nie mają jakby dostępu do całej bazy, tym bardziej, że tak jak te konta, one nie są oflagowane, bo to jest prawdopodobnie na, na bazie kont Steam. Jeśli na koncie Steam nie istnieje żadna informacja na temat waka, to prawdopodobnie te konta nie wchodzą jakby w, do źródła danych do tej stronki, żeby, żeby oni byli wyświetlani tutaj jakby na tym wykresie. Nie wiem, nie znam się, mówię tylko to, co, to, co podejrzewam, no i na podstawie tego, co tam usłyszałem, czy tam przeczytałem. Nie, po, nie podam źródła, bo nie pamiętam. Słuchałem to dzisiaj na, na, na telefonie, no i niestety nie dam rady. Moi drodzy, nie dam rady. Ale chcąc, nie chcąc, jestem zadowolony. Zaraz odpalam nocnego majówkowego streama. Możliwe, że pogram trochę premier. Przetestuję, zobaczę, czy będę miał jakieś haksy. Możliwe, że w moim meczu też jakieś tam, nie wiem, no spready, czy jakieś inne boty dostaną bana. Możliwe, że będą płakali, że oni są znowu ofiarami, że co to za ban wave, co to za jakaś fala banów. Jestem niewinny. Co z tego, że widzę przez wszystkie ściany, ale jestem niewinny. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Jakie jest wasze stanowisko w tym, yy, w tej dziedzinie odnośnie tego tematu. I przede wszystkim dajcie, moi drodzy, znać, czy jeśli wygraliście premiera, czy dostaliście cheatera i czy ten cheater dostał bana. Oczywiście będą, będą takie rzeczy, że będzie jakiś rage hack, że będzie gość ze speedbotem latał, ale uważam, że na nich też przyjdzie pora. Na razie dostało detekty te cheaty, które, o których tam była mowa, które tam pokazywałem. No to nie są wszystkie cheaty. To jest też pewnie wierzchołek góry lodowej, ale od, od czegoś trzeba zacząć. Dajmy im czas, czas, niech, jak to po angielsku mówi, niech oni tam cooking to, wiecie, no niech gotują to, ile im czasu potrzeba, abyśmy my mieli w końcu coś, nad czym będziemy mogli pracować. Czyli będziemy mogli mieć na przykład, nie wiem, z, będziemy korzystać sobie z premier, z matchmakingów. No i możliwe, że jakiś w końcu Road to Global uda się ogarnąć. Także słuchajcie, z mojej strony to tyle. Dzięki serdeczne i trzymajcie się. Do następnego razu. Elo. Trz.